Dzień dobry, drodzy widzowie. Chciałbym tylko pokazać moją małą modyfikację nożyka Victorinox. Jest to film przeznaczony tylko, mi się wydaje, że tylko dla fanów Victorinoxa. Tak jak ja jestem, no i takich jak ja jest pewnie dużo ludzi. I chodzi o nóż Victorinox Hunter Pro wersji Alox. Ja wiem, że są w tej chwili już Victorinoxy z kołkami, ale ja jeszcze posiadam typ bez kołka, bez otworu, żeby otwierać jedną ręką. I jaką modyfikację wprowadziłem? Taki nóż kosztuje 140-150 zł w tej chwili. Może to nie jest dużo i może każdy sobie kupić nowy z otworem bądź kołkiem. Ale na AliExpress wystarczy kupić za 10 zł taki nakładany kołeczek. On kosztuje dosłownie 10, może 12 zł. I świetnie działa, żeby otwierać jedną ręką. Polecam. Naprawdę fajna rzecz. Nie trzeba wydawać nowych pieniędzy, żeby ułatwić sobie jakiekolwiek tam życie i mieć nóż otwierany jedną dłonią. Kołek jest przykręcany na Torx. Ja dodatkowo sobie wzmocniłem klejem dwuskładnikowym i naprawdę działa świetnie. A do tego jeszcze, no, Victorinox mało robi noży z klipsami. Chyba tylko Hunter Pro jest z klipsem i są okładki do noży 111 mm z klipsami. Można sobie kupić. Ale ja sobie sam dorabiałem klipsy do nożyków. Naprawdę fajnie działa. Może nie jest zbyt estetyczne, ale spełnia swoją funkcję. Tu mam następnego Ranger Gripa, też oczywiście założyłem se klipsa. To na tyle, moi widzowie. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, zawsze można na YouTubie napisać. Dziękuję.